Jak to się stało, że w dolinie rzeki Warty, na terenach, które porastały ogromne nieprzebyte puszcze, ponad 1050 lat temu pojawiło się państwo polskie? Zapoczątkował to władca plemienia zwanego Polanami, którego nazwa oznacza ludzi żyjących na polach. Był on tak energiczny i mądry, że udało mu się coś, co nie udało się żadnemu z jego poprzedników. Zjednoczył ziemie, na których żyło wiele różnych słowiańskich plemion, które ze względu na oddzielające je gęstwiny leśne miały ze sobą bardzo ograniczony kontakt. Łączył ich jednak ten sam język. Do terenów dzisiejszej Wielkopolski, które odziedziczył po przodkach, przyłączył ziemie Mazowsza i Pomorza oraz Śląsk, ziemię sieradzko-łęczycką, małopolską i sandomierską. Przeszedł do historii jako Mieszko I, założyciel Polski. Książę Mieszko bronił swojego terytorium przed atakami różnych sąsiadujących z nim ludów. Szczególnie groźne były plemiona Wieletów, dowodzone przez niemieckiego margrabiego Wichmana, które najeżdżały i grabiły ziemię Polan. W jednej z bitew z Wieletami zginął brat Mieszka. Książę miał co prawda silną drużynę rycerską, która liczyła ponad 3000 dzielnych, dobrze uzbrojonych wojów. Jednak aby poradzić sobie w ówczesnym świecie, należało poszukać sprzymierzeńca. Znalazł go w czeskim księciu Bolesławie Srogim, z którym zawarł umowę wspólnej walki przeciwko Wieletom. Sojusz z Czechami został przypieczętowany ślubem polskiego władcy z córką Bolesława, księżniczką Dobrawą. Cesarstwo niemieckie i Czechy należały już do świata chrześcijańskiego, podczas gdy w Polsce wciąż jeszcze czczono wielu bogów. Dzięki małżeństwu z chrześcijańską księżniczką nasz władca sam zdecydował się przyjąć chrzest. Dobrowolnie przyjmując chrzest, książę Mieszko umocnił swoją władzę i zaczął być traktowany jak równy z królami innych państw Europy. Niemieccy książęta nie mieli już powodu, by nas nawracać i pod tym pretekstem organizowania wypraw misyjnych, które miały na celu podporządkowanie sobie pogańskich ziem. Wiemy, że Mieszko przyjął chrzest w 966 roku, ale nie wiemy dokładnie gdzie. Odbył się on najprawdopodobniej w jednym z ważnych w tamtych czasach grodów w Wielkopolsce, którymi były Poznań, Giecz, Gniezno lub Ostrów Lednicki. Mieszko został ochrzczony wraz z najbliższym otoczeniem. Do reszty Polski wiara przychodziła powoli. Pierwszy biskup Jordan zaczął działalność misyjną i proces nawracania polskich plemion na wiarę w Chrystusa. Był to początek wielkiej przemiany społeczeństwa, która trwała nawet kilkaset lat. Niełatwo było zastąpić wiarę w wielu bogów jednym Bogiem, który wymagał wyrzeczenia się dawnych zwyczajów.
Odważna decyzja księcia Mieszka miała ogromne znaczenie dla dziejów naszego kraju. Być może właśnie dzięki niej Polska ukształtowała się jako samodzielne państwo i nie została przyłączona do innego chrześcijańskiego narodu. Ponadto duchowni potrafili czytać i pisać, byli wykształceni. Zaczęły wtedy powstawać pierwsze w naszym kraju murowane budynki, którymi były kościoły. Wokół nich gromadziły się wspólnoty wiernych. Przyjęcie chrztu przez Mieszka sprawiło, że Polska stała się silnym, niezależnym państwem, a wiara pozwoliła przetrwać wiele trudnych wydarzeń w historii naszego kraju.